Pan też jak przyjeżdża do nas, to nie jest, że tak powiem, stąd pracujemy, więc też tak trzeba zachowywać, wiadomo, dystans.
Jaki pan?
Słucham?
Pan? Pan przyjeżdża?
Znaczy no mój, że tak powiem...
Pan.
<laughs>
Dobre relacje macie tam. Witam gorąco i serdecznie, z tej strony Bartek Karpowski i w dzisiejszym odcinku Sondy dla We Can Do It będę pytał przechodniów, co myślą o maseczkach, noszeniu maseczek w pracy i pracy w czasach pandemii. Zapraszam.
Nie, chodzi mi o, że mój szef. O.
Twój szef.
Tak.
Szef też ma maseczkę zawsze i wszystko nosi.
Tak.
Czyli prawilnie, prawilniacko i ten.
Pan tam idzie, tam do tych Ukraińców.
Ale czy w pracy- Do kogo?
Do Ukraińców, oni z panem porozmawiają.
Ale to oni powiedzą, oni nie znają języka. To jest sonda o pracy. Czy pan jak pracuje, to pan w masce jest?
No,
Widzę, że nie.
średnio.
No a jak, oczywiście.
Zawsze.
Nie zawsze.
Ale najczęściej? No niech przejedzie, bo nie słychać.
W ogóle jestem z Ukrainy, ale normalnie.
Dobra, normalnie widzę, słyszę.
Rozmawiam,
Tak, raczej przestrzegają, natomiast ja uważam, że maseczka sama w sobie to nie jest ochrona przed wirusem.
Aha, to bardziej tak psychologicznie ma działać? W sensie...
Moim zdaniem tak.
Było kilka razy takich sytuacji, że po prostu nie chcieli obsłużyć pana, bo nie miał maseczki i to był dość starszy pan i...
Nie mówimy już o panie tam.
Nie.
O innym panu mówimy, dobra.
<laughs> Dokładnie. I no...
Nie miał maseczki pan sympatyczny starszy i chciał go pani.
Tak, nie chciał założyć nawet maseczki ani nic, więc nie wiem.
Ale czyli w większości swoich obserwacji wygląda, że ludzie przestrzegają.
Ale tak, no czasami nosimy maski, a czasami nie, bo jest taka praca, że musimy po prostu masę.
A bo macie pył. Bo Syf.
Pył, syf, tak.
Pył zwany syfem.
Tak.
A jak podwyżka do szefa, to w masce?
Oczywiście.
Zawsze. Szef też.
Szef też.
Chciałem zapytać, czy zawsze pan ma w pracy maseczkę?
Tak.
Zawsze.
Zawsze.
Dobra, a jak pan rozmawia z szefem, też pan ma?
Ja i teraz je mam.
Przepraszam bardzo, ja robię sondę o pracy i chciałem zapytać panie, jak to jest z maseczkami w pracy? Czy panie zawsze noszą?
Tak.
Oczywiście, dobra. A klienci?
Nie.
Nie zawsze? A mówicie coś, żeby pani kliencie szanowny albo klientko?
Mówimy, ale różnie reagują.
Ale jak reagują tak, że na przykład jak?
Wychodzą, rzucają rzeczami.
Aż tacy?
No.
Ich ego to godzi mocno.
Tak.
Czy ty pracujesz?
Tak.
Dobra, a jak pracujesz, to powiedz mi, czy w masce?
Nie.
Nie w masce?
Nie w masce.
A czym się zajmujesz?
Na stoczni pracuję.
Na stoczni.
Mhm.
A tam...
Znaczy w masce jak są pyły, nie?
No właśnie, to chciałem zapytać.
Oczywiście.
Dobra, a z waszych obserwacji już nawet poza sklepem, to jak wygląda? W sensie w sklepach innych, czy ludzie przestrzegają tych zasad?
Nie, noszą tak, Noszą tak.
Aha.
No ja nie wiem, bo ja nie wychodzę z domu, ale tak to
Na pewno mają.
Mają. Pani strzela, że mają, a pani nie wychodzi z domu.
Ja nie wychodzę z domu, bo się boję.
Raczej ludzie tak, ludzie się stosują, oczywiście jakiś ananasek się zawsze znajdzie, który nie nosi tej maseczki, ale no mówię, no on stwarza zagrożenie, ale ja mam tą maseczkę, więc mimo wszystko czuję się bezpiecznie.
Ja robię sondę, czy mogę chwilę zabrać, chodzi mi o maseczki w pracy.
Tak.
Czy pan nosi maseczki w pracy?
Jak pan widzi.
Zawsze.
Zawsze.
Zawsze w tym samym miejscu.
Zawsze w tym samym miejscu.
Dobra.
Znaczy czasami wyżej, nad nos, tylko że papierosek.
Tak, jedzenie wozisz. Czy masz zawsze maseczkę w pracy, jak pracujesz?
Tak.
Bez, Nie zdejmujesz, znaczy w sensie wtedy, kiedy trzeba, to używasz.
Tylko na ulicy.
Znaczy, tak jak zauważam, to jakieś 50%, 60% nawet.
Aha, 60 nosi, wtedy co trzeba, a w sklepach? Jak pan chodzi?
No w sklepach no to raczej mogę powiedzieć, że na 99%.
99.
Bo jak ja jestem w sklepie, to zawsze widzę,
Zawsze mamy w samochodach nasze maseczki i na życzenie klienta po prostu, jeżeli jakieś są objawy, że kicha i tak dalej, proponujemy maseczkę.
Pytanie, czy nosisz maseczkę w pracy?
Nie.
Nie nosisz? A czemu?
Bo nie mamy takiego obowiązku, nie musimy.
musicie nosić.
Myślę, że noszą na brodach.
Na brodach?
Zdecydowanie.
No powiem tak, jak wchodzę czasami do sklepu i mam maseczkę założoną, no to czasami obserwują mnie jak idiotę, tak, bo jestem jedyny w sklepie w maseczce, tak, na 10-15 osób. A jak zwracam uwagę na to, no to wtedy już zaczynają się awantury i groźby pod moim adresem.
W większych miejscach publicznych, gdzie jest większa przestrzeń, większa odległość pomiędzy ludźmi, no, trzeba oddychać, prawda?
Wtedy
Ale w miejscach zamkniętych, gdzie jesteśmy narażeni po prostu na bliższy kontakt, oczywiście wtedy zawsze.
Nic to nie szkodzi.
Znaczy tam można coś z oddychaniem może być.
No jeżeli są kłopot z oddychaniem, no to ja rozumiem, ale to trzeba iść do lekarza, stwierdzić. To ja też mam czasami kłopot z oddychaniem, jak jest duszno w sklepie, tak?
Jasne.
Ale no to jest jakaś forma zabezpieczenia się i uważam, że mówię, nie kosztuje mnie to nic, złoty 50 kosztuje maseczka, także nie jest to jakikolwiek dla mnie problem, tak?
Rozumiem. Pan coś doda?
Nie, dziękuję.
Wszystkiego najlepszego, udanej pracy. Dzięki.
I maseczkę niech pan założy.
Ja mam tutaj taką chustę.
Ja rozumiem.
Jakbym rozmawiał, to by było ciężko. Najlepszego, dzięki.
Rozumiem.